Witajcie, siostry i bracia, w sercu Maryi. Dziś pomodlimy się trzema potężnymi modlitwami o ochronę naszego domu i rodziny. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Błogosławienie naszego domu to ufanie Bogu, że będzie czuwał nad naszym domem w miłosierdziu i łasce, aby chronić nas przed krzywdą cielesną i duchową. Tak też Jezus polecił swoim uczniom, aby błogosławili domy tych, do których weszli. Gdy wejdziecie do domu, mówcie najpierw pokój temu domowi. Zostańcie z nami do końca i polubcie nasz kanał. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zacznijmy od modlitwy o Bożą ochronę nad całym domem. Ojcze Niebieski, przychodzimy dziś do Ciebie, aby prosić o Twoje błogosławieństwo i ochronę nad naszym domem. Dziękujemy za schronienie i bezpieczeństwo, jakie zapewnia nam ten dom. Zapraszamy Cię do naszego domu, Panie. Niech Twoja obecność napełni każde pomieszczenie w tym domu pokojem, radością i miłością. Pomóż nam pamiętać, że jest to miejsce schronienia przed światem zewnętrznym, za który dziękujemy z całego serca. Amen. Pomódlmy się też za ludzi, którzy mieszkają w tym domu, prosząc Boga, aby im błogosławił i chronił ich przed krzywdą. Boże, Ojcze, proszę o ochronę tych, którzy mieszkają w tym domu. Dziękuję za dar mojej rodziny i tego domu. Panie, zachowaj zło z dala od nas i chroń nas od krzywdy. Chroń nasze umysły, ciała i dusze. Napełnij nas i nasz dom mocą Ducha Świętego, obyśmy wzrastali w Tobie silni i potężni. Gdy wzrastamy w tym domu, i niech ci, którzy wchodzą, wiedzą, że jesteś obecny. Serdeczny Bóg zapłać. Amen. Na koniec podziękujmy Bogu za Jego ochronę i błogosławieństwa nad domem i rodziną.
Boże, dziękujemy Ci za ten wspaniały dom i rodzinę, którym nas pobłogosławiłeś. Dziękujemy za anioła miłosierdzia, którego posłałeś, aby czuwał nad nami i strzegł wszystkich, którzy tu mieszkają. Dziękujemy za błogosławieństwa, które niech prowadzą nas do wypełniania Twojej świętej woli, ucząc nas zachowywać to, czego nauczył nas Chrystus. Boże, dziękujemy Ci za to miejsce radości i miłosierdzia, gdzie dobroć Chrystusa staje się rzeczywista dla wszystkich, którzy tu mieszkają i którzy Go odwiedzają. Amen. Dziękuję serdecznie wszystkim za wspólną modlitwę. Niech te modlitwy przyniosą Wam pocieszenie i spokój umysłu, pokój i miłosierdzie dla domu i Waszych rodzin. Złóżcie swoje intencje i dziękczynienie za dom i rodzinę. Kto jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, zapraszam, naciśnij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Włącz też powiadomienia, a otrzymasz informacje o nowych modlitwach. Z Panem Bogiem i Maryją w sercu.